Witajcie!
Witajcie!
Słuchajcie, dzisiaj mamy całą masę pompek.
Ej, czekaj na mnie. Mhm.
Całą masę pompek znowu Jeneki, czyli od chińskiego brata.
Jezu, znowu te Chiny. A ty, ale mam, w ogóle znalazłam coś dla ciebie. Co ty tam dzisiaj z Alibaby przytargałeś?
Co było w skrzynce?
No?
Łoj! Otwieramy sobie te pompeczki, popodłączamy do rurek, zamontujemy kosteczkę napowietrzającą, zobaczymy, jak te pompeczki wszystkie dmuchają, porównamy je, jak one działają. Pierwszy model A P dziewięć tysięcy osiemset, jest to najmniejsza pompka z rodziny, malutkich wymiarów, pobór prądu półtora wata, produkcja powietrza jeden przecinek sześć litra na minutę, ciśnienie zero przecinek zero dwanaście megapaskala, waga zero przecinek dwanaście kilo, czyli sto dwadzieścia gram, wymiar osiem centymetrów na cztery na cztery z kawałeczkiem. Cena też bardzo przystępna. Co tu jeszcze mam na pudełku? Stawiamy pompkę nad akwarium, czyli powyżej. Po co? Że jak ustawimy jednak pompeczkę poniżej akwarium, zadziała grawitacja i zalejemy sobie mieszkanie. Dlatego warto, jeżeli mamy napowietrzacz, napowietrzacz brzęczyk, zaopatrzyć się w takie oto cudo. Zaworek, który pozwala powietrzu iść w jedną stronę. Jak się woda będzie cofać, to nie zalejemy mieszkania. Czemu, czemu ma się w ogóle cofać woda? No słuchajcie, no może zabraknąć prądu. Jeżeli prądu zabraknie, zadziała wtedy grawitacja, woda się cofnie do pompki i mamy gotowe nieszczęście. Także konieczny zakup, nie kosztuje dużo, warto to mieć. Dobra, co to w pompeczce? W pompeczce, w pudełeczku. Sama pompeczka, przewód. No, jeszcze jest instrukcja, nic więcej nie ma. Polski dystrybutor, no to musi być instrukcja po polsku. Wykaz modeli. Sama pompeczka niewielka, na gumowanych nóżkach, jeden kanał do powietrza. No to co, bierzemy następną. Ja otworzę wszystkie po kolei, a później sobie zrobimy taki filmik, jak one dmuchają, porównamy wszystkie naraz. Postaram się zestawić obraz wszystkich kostek obok siebie i sami zobaczycie, która jak dmucha. Dobra, następny model A P dziewięć tysięcy osiemset dwa. Model większy, co widać już po samym pudełku. Widać, że ma dwa kanały, regulowaną moc.
Informacje te same. Cena troszkę wyższa. Parametry techniczne. Pobór mocy, pobór mocy, pobór prądu trzy waty, produkcja powietrza dwa i pół litra na minutę razy dwa, no bo mamy dwa kanały, czyli w sumie pięć litrów na minutę. Ciśnienie zero przecinek zero dwa megapaskala i waga już trzydzieści dwa, zero trzydzieści dwa kilograma, czyli trzysta dwadzieścia gramów. A co w pudełku? Pompka, która wygląda jak minionek. Tak ją sobie nazwiemy. Ta będzie mini myszka. Ta będzie numer dwa minionek. Już solidniej wykonana. Taka błyszcząca. Regulacja. Dwa kanały. Gumowane nóżki. Zasys powietrza przykryty jakimś takim filcem, żeby było ciszej. No okej, lecimy z następnym modelem. A P szesnaście osiemdziesiąt osiem. Też niewielkich rozmiarów. Po pudełku widać. Pobór prądu półtora wata, produkcja powietrza jeden przecinek sześć litra na minutę, ciśnienie zero przecinek zero jeden megapaskala i waga sto pięćdziesiąt gram, wymiary niecałe dziesięć centymetrów na pięć i pół na niecałe pięć centymetrów. Pudełka wszystkie takie same. Co w środku? Instrukcja i sama pompeczka. Ładna, błyszcząca, nazwiemy ją po prostu myszka. Jeden kanał na powietrze, gumowane mięciutkie nóżki, możliwość powieszenia. Jak tak patrzę teraz, to wszystkie te modele można powiesić, każda z nich ma ten uchwyt. Ok, no to zabieramy się za następny model. A P dwadzieścia sześć osiemdziesiąt osiem. Spory model w porównaniu do tego najmniejszego. Pudełeczko z każdej strony. Parametry techniczne. Pobór prądu niecałe trzy waty. Produkcja powietrza dwa litry razy dwa, czyli mamy cztery litry w sumie. Ciśnienie zero przecinek zero dwanaście megapaskala. Waga niecałe trzysta gram. Wymiary trzynaście centymetrów na sześćdziesiąt sześć milimetrów na sześćdziesiąt dwa. Ok, co w środku? O, inne otwieranie z boku.
Już mam nazwę dla tej pompki, to będzie walizka. Nóżki tutaj nam wylazło, wepchamy, żeby było cacy. Również regulacja mocy i dwa kanały na powietrze. Porównajmy wielkościowo z tą. Takie cudo. Ja je zaraz pokażę wszystkie obok siebie. A my bierzemy się za następny model. Jest to najmocniejszy model z rodziny A P osiem osiem zero cztery. W nowoczesnym, gustownym wyglądzie. Parametry trzy i pół wata pobór prądu, produkcja powietrza trzy i trzy dziesiąte litra razy dwa, czyli sześć sześćdziesiąt litra na minutę. Ciśnienie zero przecinek zero szesnaście megapaskala. Waga niecałe pół kilo, wymiary piętnaście centymetrów na dwanaście na sześć i pół prawie. Co na pudełku? Dokładnie to samo co w przypadku poprzednich modeli. Cena taka, czyli na, zarazem najmocniejsza, największa, no i niestety najdroższa. Nazwiemy ją sobie Biedrona. No nie ma kropek, ale, ale już niech będzie Biedrona. Oczywiście instrukcja. Bardzo duże gumowane nóżki mięciutkie. Dwa kanały na powietrze. Taka sama specyfikacja jak na pudełku. Ładna, taka błyszcząca. Oczywiście czy ładna, to kwestia gustu. O gustach się, pamiętajmy, nie dyskutuje. Jednemu się podo-, może podobać, drugiemu nie. No dobra, to zobaczymy teraz, jak one dmuchają. Aha, jeszcze Wam pokażę wszystkie obok siebie. Mini myszka, myszka, minionek, walizka, Biedrona. Specjalnie tak zostawiłem, żebyście mieli porównanie wielkości. No to odpalamy, zobaczymy, jak dmuchają. Aha, jeszcze jak przeprowadzę test. Słuchajcie, no jeżeli jest jeden kanał, to podłączę jedną rurkę do kostki. Jeżeli są dwa kanały, to podłączę dwie rurki, trójnik i też puścimy na jedną kostkę. Czyli te trzy będą na trójniku, te dwie będą bez trójnika, żeby można było porównać, jak one dmuchają.
No to podsumujmy sobie te pompeczki. Słuchajcie, mini myszka, najtańsza, najmniejsza, wydajna, niestety głośna. Tu mamy minimalnie droższą myszkę. Z wydajność jest troszeczkę mniejsza od tej, za to jest o wiele cichsza. No i przez to minimalnie droższa. Kolejna grupa to mamy minionka i walizkę. Wydajność obydwu pompek jest moim zdaniem na tym samym poziomie. Ta jest lepiej wykonana. Ta regulacja jest jednak tutaj płynniejsza niż tutaj to pokrętło. No ale przez to ta jest droższa od tej. Ewidentnie sprawdza się tu powiedzonko, że no cena, jakość idzie w parze, to ta jest droższa i moim zdaniem lepsza. I na sam koniec Biedrona, najdroższa z tego wszystkiego, za to słuchajcie, jest najcichsza z tego. Jak żeście widzieli sami na filmie i prawie w ogóle nie słychać. Dobrze, tam w tle coś pukam, bo by mógł mnie ktoś posądzić, że w ogóle puściłem film bez dźwięku. Także to jest moim zdaniem zwycięzca, jeżeli potrzebujemy cichutkiej pompeczki, która jest naprawdę bardzo wydajna. A wy, którą wybieracie, nie zapomnijcie dać znać w komentarzach. Ja się dzisiaj z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć!